Witajcie w nowym odcinku. W ostatnim Android zrobił małego psikusa i obciął końcówkę. Więc może zaczniemy od tego, co obciął. Jakie jest podejście Sikhów do jogi? Guru sikhijscy moim zdaniem są największymi w historii joginami pod względem tego, co reprezentowali, co okazali, co pozostawili po sobie. Natomiast co mówili o jodze? Praktyka jogi ma bardziej lub mniej fizyczny charakter. Dzięki intonowaniu, oddychaniu i innym ćwiczeniom próbuje się osiągnąć fizyczne opanowanie ciała. Guru odrzucili to, ponieważ nie pomaga to joginowi w pozbyciu się egoizmu i nie pomaga w procesie budowania charakteru moralnego lub interakcji z innymi, tak istotnymi dla życia domowników. Widziałem Sikhów, którzy ćwiczyli, traktują jogę jako mm, zabawę. Natomiast poprzez zwrócenie się do wewnątrz dysponują największymi mocami, które się w jodze nazywa siddhi. Nie afiszują się z nimi, korzystają z nich dla dobra innych. Nie wierzą też Sikhowie w kasty, niedotykalność, magię, wróżby, amulety, astrologię, rytuały, łagodzenia, ceremonialne strzyżenia włosów, posty, maski czołowe, święte nici, groby, tradycyjne rytuały śmierci. Oni to wszystko odrzucają. Czyli gdyby Kościół zachodni to przyjął, to by nie za dużo zarobił na różnego rodzaju właśnie chrztach, bierzmowaniach, pogrzebach, ślubach. To tyle, jeśli chodzi o takie informacje czysto wikipedyczne. Natomiast teraz porozmawiamy o tym, czego w Wikipedii nie ma, bo gdyby to się tam znalazło, to pewno by internet eksplodował. Jak pamiętacie, Wiesiu zachęca do modlitwy o godzinie dziewiętnastej. To wiadomo, jest to godzina symboliczna, bo duch jest poza czasem. Jeśli pomyślimy, że modlimy się w danym momencie z kimś, kto modlił się rok temu, to też my możemy się do tej modlitwy podłączyć. Tutaj linearny czas tylko w tym Matrixie funkcjonuje, jak wzniesiemy się do poziomu ducha, jesteśmy poza czasem. Natomiast skąd ta godzina dziewiętnasta się wzięła? Sikhowie produkowali i produkują święte istoty, świętych mężów, święte kobiety, jak karabin maszynowy. I nie rozumiem przez to istot, które by były beatyfikowane czy kanonizowane. O tym, czy dana osoba ma taki status, decydują ludzie, którzy się stykają z tymi przepełnionymi miłością osobami.
Kilkadziesiąt lat temu urodził się Baba Virsa Singh. O, tu przy okazji postawiłem taki obrazek. To jest bardzo popularny wśród Sikhów. Widać na nim Jezusa, Babę Wirsę i Baba Sri Chanda, księcia joginów, który dożył około stu sześćdziesięciu lat, też nie pozostawił po sobie szczątków doczesnych, osiągnął ciało świetliste. Najciekawsze w tym obrazku to jest to, że oni są na planecie, widać w tle księżyce, inne planety, ale nie jest to nasz układ słoneczny. To taka ciekawostka. Kilkadziesiąt lat temu narodził się Baba Virsa Singh. Od młodości trzymał się z daleka od religii, mimo że urodził się w społeczności sikhijskiej, nie uznawał nawet przekraczania progu Gurudwary. On był już dwadzieścia parę lat miał, pierwszy raz przekroczył progi Gurudwary, tam gdzie się czyta te piękne teksty. Baba Virsa był nauczany przez założyciela sikhizmu Guru Nanaka, przez jego syna Baba Sri Chanda i przez Guru Gobind Singha, autora Jap Sahib, czyli no, pierwszą ligę nauczycieli miał, ale z racji tego, że był sadguru, prawdziwym guru, nie był nauczany yy, przez istoty mu współcześnie żyjące. Przyszli do niego, a pamiętamy, że Guru Nanak czterysta parędziesiąt lat wcześniej odszedł, Baba Sri Chand zniknął z tego planu sto parędziesiąt lat później, bo prawie do stu sześćdziesiątki dociągnął, a Guru Gobind Singh w osiemnastym wieku. I oni przychodzili do niego tak jak ojciec Pio przychodził do pani Krysi i zaczęli go nauczać duchowości. Trzy różne osoby, trzy różne temperamenty, trzy różne jak gdyby style nauczania. I w ten sposób został wyedukowany człowiek, który się niczym nie różnił od Jezusa. Jeszcze kilka lat temu chodził między nami, rozmnażał jedzenie, wskrzeszał umarłych, chodząca miłość, Baba Virsa Singh. I miał bliski kontakt też z Jezusem. Jezus mu się objawił. Dzisiaj to jest takie bardzo ciekawe miejsce do modlitw. W tym miejscu codziennie o dziewiętnastej jest posąg Jezusa, ale nie ukrzyżowanego, tylko radosnego, takiego, który obejmuje, szczęśliwego, bo w takiej postaci się objawił Babie Wirsie i obiecał mu, że zawsze będzie mu pomagać, zawsze będzie z nim w jego dziełach.
I o dziewiętnastej w tym miejscu zbierają się dzieci. Tam rodzice też przychodzą i dzieci modlą się Ojcze Nasz, Zdrowaś Mario, modlitwy też sikhijskie, we wszystkich językach. Tam mogą przyjeżdżać też osoby z całego świata. Jesteś Szwedem, lądujesz, modlisz się po szwedzku. Jesteś Hiszpanem, lądujesz, modlisz się z tymi dzieciakami po hiszpańsku. Każdy ma swój czas, czyli można w danym języku taką modlitwę wypowiedzieć. Wyobraźcie sobie siłę intencji i siłę takiej modlitwy dzieciaków o czystym sercu. Z reguły przed tą godziną dziewiętnastą, kiedy one się modlą dla świata, to mają zajęcia o tym, jak żyć, i to tam prowadzą różne osoby. Akurat na kogoś tam wypadnie, taki Sikh może być, jakiś Hindus, jakiś biały z zachodu przyjedzie, może coś fajnego podpowiedzieć. Może być iman meczetu, który jest na terenie Gobind Sadan. To jest ciekawa rzecz, bo Baba Virsa w sześćdziesiątym ósmym roku od jednej z swoich uczennic otrzymał bardzo duży teren na przedmieściach Delhi, to już jest New Delhi, wielkości dużego parku, no może prawie jak Łazienki Królewskie. I to była pustynia. I on tam zaczął jako rolnik ciężko pracować i doprowadził do tego, że teraz to jest no, przepiękny park, gospodarstwo ekologiczne, które produkuje bardzo dużo żywności, zaopatruje kuchnię, która wydaje dziennie multum posiłków darmowych dla wszystkich chętnych. I zostało stworzone Gobind Sadan. Gobind Sadan ma miejsce na modlitwę dla buddystów, dla muzułmanów. Tam kobieta może się spokojnie pokazać, nikt nie napadnie. Ja byłem zdziwiony, patrzę, nagle na skuterach, na tych rikszach przyjeżdża dwa trzy tysiące młodych chłopaków, takich właśnie około osiemnastu, dwudziestu, dwudziestu pięciu lat. Nikogo nie zaczepiają, idą do imana. On jakoś muzułmańskie nabożeństwo robi, które trwa piętnaście dwadzieścia minut, oni po chwili jadą w drugą stronę, wchodzą do świątyni hinduskiej, sikhijskiej, które na terenie Gobind Sadan też jest. Im to w zupełności nie przeszkadza, byleby podnosić wibracje. Więc te dzieciaki na przykład mają przed tą dziewiętnastą jakieś zajęcia, jakieś mądrości życiowe od starszych. I tą właśnie Sikhów może nauczać iman z meczetu, tego, który tam na miejscu jest. Tak na marginesie, z tego co pamiętam, on miał zdolności takie uzdrawiające. Jego praktyka spowodowała, że zaczął uzdrawiać innych przez dotyk, przez modlitwę.
I Sikhowie nie mają żadnych obaw, że ktoś ich dzieci wykrzywi, że to będzie jakiś mądry człowiek z zachodu, mądry pir od muzułmanów. Są bardzo otwarci na to. I stąd jest ta godzina dziewiętnasta, żeby się połączyć. Obecnie tą modlitwę prowadzi następczyni Baby Wirsy, ona tam dowodzi Gobind Sadan, Mary, Mary Pat Fisher. I ona taką rolę spełnia jak właśnie pani Krysia. Ona ma cały czas kontakt z babą Wirsą, taka właśnie sekretarka. Ona za życia Baby Wirsy była jego najbliższą osobą, a kiedy on odchodził, scedowana została jak gdyby ta rola odpowiedzialności za tą wspólnotę i za podtrzymywanie modlitwy. Baba Wirsa, tego w Wikipedii też nie, nie, nie przeczytacie, kiedy już był bardzo znanym w cudzysłowie joginem, świętym, a był wtedy młody, dwadzieścia pięć trzydzieści lat miał, już potrafił oddziaływać na swoje społeczeństwo tutaj w okolicach Pendżabu. Wiadomo, nastąpił podział Indii, wojny były, Pakistan, Bangladesz, Indie. Dużo nieszczęść, armia musiała non-stop na granicy funkcjonować. Rodziny się podzieliły, część została w muzułmańskim Pakistanie, część przeszła do Indii. I Baba Wirsa, pierwsze co tak się dało, dało zauważyć, zaopiekował się armią. Nagle okazało się, że żołnierze, którzy mieli kontakt, czy to byli szeregowcy, czy generałowie, yy, przestawali pić, palić i zaczęli zajmować się praktyką duchową. No to już w tej chwili, gdybyście chcieli nad Wisłą coś takiego wprowadzić, żeby system miłości funkcjonował w wojsku, no to byłoby dosyć rewolucyjne, a w Indiach to miało miejsce. Więc pierwsze co, to poprawił ich stan moralny, stan duchowy. Wyobraźcie sobie, że kiedy dochodziło do tych potyczek na granicy, Baba Wirsa, korzystając ze swoich tych umiejętności duchowych, tak jak ojciec Pio, miał kontakt też z, właśnie z Guru Gobind Singhiem, który mu w tym pomagał, zawsze wysyłał żołnierzy i tam, gdzie miało dojść do jakichś zamachów, wysadzeń, ostrzeliwań, oni brali do niewoli żołnierzy znienacka, bo wiedzieli z góry, gdzie ta akcja będzie, a nie było to za pomocą żadnych satelitów, żadnego kontrwywiadu, tylko odgórna wiadomość z wyższej półki. I przez tych dwadzieścia parę lat, jak on pomagał żołnierzom w ich podnoszeniu i duchowym, moralnym, etycznym, tylko z tego co pamiętam, chyba ze trzy osoby zginęły wśród tych partyzantów, bojówkarzy, terrorystów, jak to niektórzy mówili, które już no, wyjątkowo były zatwardziałe i nie chciały się poddać. A tak to zawsze się jak gdyby plany udawały sto na sto. I nastąpił taki moment, że oddział czterystu, w cudzysłowie, terrorystów chciał napaść na żołnierzy hinduskich na pograniczu właśnie pakistańsko-indyjskim. I Guru Gobind Singh dał Babie Wirsie informację, że taka formacja jest, że może dojść do nieszczęścia, duży rozlew krwi, bo duży oddział. Więc Baba Virsa natychmiast wysłał, wysłał duży oddział żołnierzy. I okazało się, że jak żołnierze hinduscy dotarli, dotarli na miejsce, to y, tych terrorystów z pogranicza nie było, zdążyli uciec. Zdążyli uciec, no i wrócili i mówią: Baba Virsa, przez dwadzieścia lat mówiłeś y, nam, że mamy pojechać i y, zrobić porządek i zawsze to się udawało sto na sto, a teraz jest inaczej. A on powiedział, że Guru Gobind Singh w ostatnim momencie zmienił zdanie, albowiem żołnierze hinduscy byli tak nastawieni, że mogło do nieszczęśliwego rozlewu krwi dojść, zginęłoby bardzo wiele osób, a nie można dopuścić do tego, żeby informacja z góry przyczyniła się do takiego rozlewu krwi. I Guru Gobind Singh, który zawsze tam podpowiadał Babie Wirsie, ostrzegł ten oddział, że oni w ostatnim momencie uciekli, co już jest niebywałe. Ale zaraz po tym fakcie nastąpił następny. Baba Virsa powiedział: ogłoście, że będzie amnestia i od tych terrorystów, yy, którzy napadają na posterunki hinduskie, odkupicie broń po cenie rynkowej. Okazało się to strzałem w dziesiątkę. Ten potężny oddział, no tak naprawdę to młodych ludzi, oni mieli po dwadzieścia dwadzieścia pięć lat, takich zawsze łatwo zmanipulować, żeby oddawali życie młode w imię jakiejś idei, podziałów fikcyjnych. Ten czterystoosobowy oddział poddał się, broń zdali za gotówkę. Okazało się, że te pieniążki poszły na jedzenie i na lekarstwa, bo oni byli bardzo biedni, ich rodziny były bardzo biedne. Po czym Baba Virsa powiedział, żeby umożliwić im dostęp do tak, takiego N F Z-u hinduskiego, który był po stronie hinduskiej, ponieważ oni przyjęli warunki zawieszenia broni, warunki poddania się i zdania śmiercionośnych narzędzi.
Minęło trochę czasu. Baba Virsa powiedział, ponieważ były duże braki kadrowe, duże braki kadrowe w armii hinduskiej, żeby te wszystkie posterunki obsadzić, żeby tych, którzy z tej amnestii skorzystali, z tego oddziału czterystoosobowego, żeby ich w, wcielić do armii hinduskiej. I okazało się to też strzałem w dziesiątkę. Minęło chyba znowu dwa trzy lata, były wybory lokalnego gubernatora i dowódca tego oddziału, który poddał się wtedy i przyjął warunki amnestii, został lokalnym gubernatorem. Czyli można było bez rozlewu krwi, w sposób taki jak system miłości, do czegoś tak fantastycznego doprowadzić. Po czym Baba Virsa wyjechał do New Delhi, tam otrzymał tą ziemię od jednej z uczennic i stworzył bardzo fajny kawałek, w którym mogą ludzie się modlić z całego świata, przebywać. Powiem Wam, że udało się Babie Virsie i wszystkim, którzy tam funkcjonują, ściągnąć kawałek nieba na ziemię. Ludzie, którzy tam przebywają, podobnie jak w Amritsar, mają taki stan euforyczny i nie potrafią tego wyjaśnić. To są właśnie wibracje nieba. Udało się kawałek na planetę na dół ściągnąć. I została tam stworzona jedna z wielu już później lokalnych wspólnot, rolnicy z jednej strony, z drugiej strony osoby, które dbają o ten świat. I Baba Virsa jest właśnie jednym z tych joginów, co podtrzymują. Używa poematu Jap Sahib, który macie w poprzednim odcinku. I ten poemat, tam jeszcze kilka innych modlitw, jest podtrzymywany w kilku miejscach w Gobind Sadan non-stop. Jest tego specjalny taki rytuał z ogniem, o, o nim wam troszeczkę opowiem. I ta modlitwa cały czas się sączy dwadzieścia cztery godziny na dobę. Przed swoim odejściem Baba Virsa yy, zapytał się swoich ziomków, yy, swoich uczniów, czy ktoś by wyraził zgodę, aby podołać trudowi utrzymania nieustannego modlitwy Jap Sahib w formie Hawanu, jak on odejdzie. I zgłosił się Hardeep Singh, młody, dwudziestoparoletni człowiek, który kochał Babę Wirsę i powiedział, nie wiem, na czym to polega, ale i o co chodzi, ale wyrażam zgodę, bo wiem, że jeśli to o coś prosisz, to jest to coś niesamowitego i ważnego. On mówi, nie musisz tego rozumieć, ważna jest twoja zgoda, resztę niebo dokona. I rzeczywiście do dzisiaj Hardeep nie śpi.
Powtarza piętnastominutową modlitwę co godzinę, przez cały dzień, cały tydzień, cały rok, non-stop. Czyli zostaje mu czterdzieści pięć minut na takie codzienne obcowanie z rodziną, na umycie się, na odpoczynek, na zjedzenie obiadu i odnawia, podtrzymuje modlitwę. Lekarze powiedzieli, że jest to niemożliwe, wielokrotnie go badali, ale co jest dla człowieka niemożliwe, to dla Boga jest możliwe. I Hardeep jest właśnie obok Mary w Gobind Sadan osobą, która podtrzymuje tą modlitwę, którą zaczął za życia Baba Virsa, a on stworzył właśnie takie miejsce, nazywa się Peace Havan. Jest to miejsce, gdzie odmawia się tą modlitwę non-stop. Tam ludzie dyżurują, wyobraźcie sobie rodziny, mieszkacie gdzieś tam, nie wiem, w bloku i każdy lokal tylko z niecierpliwością oczekuje, żeby ktoś z jego domu, tam parami się chodzi, albo w pojedynkę też można, e, poszedł i te swoje dwie godziny modlitwy odmówił. W Peace Havan nie ma własnych intencji. Jedyna intencja to jest dobro planety, dobro świata, żeby się jeszcze nie rozpadła, żeby ludzie mogli inkarnować i wyzwolić się. I ogień tam płonie pięćdziesiąt parę lat bez zgaszenia. Jest też taki Havan, gdzie można mieć swoje intencje. To się nazywa Old Havan. Troszeczkę mniejszy on jest, ale też tam niesamowite rzeczy się wydarzają. Oczywiście taką modlitwę może robić każdy, bez względu na to, czy jest w Indiach, czy w Ameryce, czy w Europie, czy w Polsce. I to też troszeczkę Wam wyjaśnia, skąd ta modlitwa o dziewiętnastej się wzięła. Taka symboliczna dziewiętnastka. Kiedyś właśnie tak porozmawialiśmy z Wiesiem, że można by się podłączyć pod nich, pod te dzieci, bo to jest system miłości, tu jest system miłości i wszyscy rozumieją, co jest grane, co kaman. Nieustanna modlitwa tysięcy osób bez własnej intencji, w podniesieniu, w radości, aby tylko dobre rzeczy miały miejsce. Kiedyś nawet zapytano babę Wirsę, do czego Jap Sahib służy, to on powiedział do jednego, do wskrzeszania umarłych. Potrafił to, to robić tam bardzo często, jak go bliscy prosili, to dokonywał takich rzeczy, rozmnażał właśnie jedzenie. Bo czasami było tak, że do tej kuchni, gdzie się te darmowe posiłki wydaje, zamiast dwustu, trzystu osób nagle przyszło tysiąc czy dwa tysiące. I okazało się, że ten jeden gar czy drugi jak tam stał, to dopiero się opróżnił, jak ostatnia osoba dostała, dostała posiłek. I to rozmnażanie, o którym czytacie w Ewangeliach, to nie jest żaden science fiction, że miał kilka rybek, kilka bochenków i rozmnożył. To też się w dwudziestym i dwudziestym pierwszym wieku wydarzało.
Ja już w kilku miejscach właśnie z wydawaniem posiłków, które są w Indiach, Wam opowiem takie niesamowite historie. I to jest ta e, ciekawa część tego odcinka, najciekawsza, że taki człowiek, taki jogin jeszcze nie tak dawno między nami był. Oczywiście jest dostępny, można go wezwać, tak jak ojca Pio, przychodzi, pomaga. To jest jedna i ta sama drużyna. Tym bardziej nie zapominamy, że w ogóle tam jest bardzo duży też kult Maryi, ale nie taki jak Radio Maryja z Torunia promuje. Bardzo bliskie właśnie relacje miał Baba Virsa z Maryją, z Jezusem i miejscowi też to kultywują, podtrzymują. Dla nich jest to coś tak normalnego jak oddychanie. Nie ma tam żadnego Jezusa ukrzyżowanego. Jest radosna postać, która zawsze jest chętna do pomocy i to na miejscu się bardzo fajnie objawia. To tak a propos właśnie pytań o jednego z tych czterech joginów, którzy podtrzymują ten świat. To jest taki duży skrót, ja postaram się Wam przy okazji trochę więcej opowiedzieć o tym, co za życia Baba Virsa robi. Baba Virsa jest też jednym z nielicznych, który został dopuszczony do mowy przed Dumą Rosyjską. To było ładnych kilkanaście lat temu. Wyobraźcie sobie, ktoś idzie na Wiejską do Sejmu i Senatu i przemawia o systemie miłości. W Rosji to już było. I właśnie robił to Baba Virsa. Rosjanie go bardzo sobie cenią. Kiedy mieli ten okres takiego rozpadu, jak im dokręcili śrubę, jak Jelcyn spowodował właśnie totalną biedę, to Baba Virsa bardzo Rosjan wspierał i przemawiał przed deputowanymi rosyjskimi o miłości, o systemie miłości na planecie. Tego oczywiście w Wikipedii też nie ma. Ja postaram się jakieś filmy odszukać i wrzucić linki, jeśli nie teraz, to tam za kilka dni, żebyście mogli zerknąć na to okiem, bo dużo filmów zachowało się właśnie z Babą Wirsą, tak jak z ojcem Pio, więc żeby nikt nie mówił, że jest to jakiś science fiction. I tym optymistycznym akcentem zakończyłbym ten odcinek. Pamiętajcie o aktach strzelistych, pamiętajcie o praktyce, o zgłębianiu, o studiowaniu. W linkach pojawiają się bardzo fajne źródła zdobywania wiedzy, abyście nie tracili czasu na, za przeproszeniem, pierdoły, tylko zajęli się fajnymi przygodami.
System miłości może być wdrożony. Historia pokazuje, że jest to możliwe. Trzeba tylko determinacji i wykonania tego pierwszego kroku, bo jeśli nie my, to kto? Nikt za nas tego nie wykona. Dzielcie się tą wiedzą, którą macie z tych trzech tomów. Trzeci będzie za jakiś czas. Jest to wiedza naprawdę, która dotrze do każdego człowieka. Prosty język, bez kombinowania. Tak jak piękna poezja jest, którą mistrzowie systemu sikhijskiego pozostawili na tej planecie. Do miłego, do następnego odcinka.